A trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Został też zaproszony na wesele Jezus i jego uczniowie. A gdy zabrakło wina, powiedziała matka Jezusa do niego: nie mają wina. Jezus powiedział jej: co mnie i tobie, kobieto? Jeszcze nie nadeszła moja godzina. Matka jego powiedziała do sług: cokolwiek wam powie, czyńcie. A było tam sześć stągwi kamiennych, postawionych według żydowskiego zwyczaju oczyszczenia, mieszczących w sobie każda po dwie lub trzy miary. Jezus powiedział im: napełnijcie te stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. I powiedział im: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście wesela. I zanieśli. A gdy starosta wesela skosztował tej wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ona jest, lecz słudzy wiedzieli, ci, co czerpali wodę. Zawołał oblubieńca i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy sobie podpiją, wtedy gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż dotąd. Taki to pierwszy z cudownych znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej i tam ukazał swoją chwałę, a jego uczniowie uwierzyli w Niego. Potem zeszli do Kafarnaum, on sam, jego matka, jego bracia i jego uczniowie. Tam pozostali kilka dni. A była blisko Pascha żydowska i Jezus wstąpił do Jerozolimy i znalazł w świątyni sprzedających woły, owce, gołębie i zajmujących swoje miejsca bankierów.
I uczynił bicz z powrozów i wypędził wszystkich ze świątyni, także owce i woły. A bankierom porozsypywał monety i powywracał stoły. A tym, co sprzedawali gołębie, powiedział: Zabierzcie je stąd. Nie czyńcie domu Ojca mojego domem kupieckim. I przypomnieli sobie jego uczniowie, że jest napisane: Gorliwość o Twój dom pochłonęła mnie. Wtedy Żydzi zwrócili się do Niego, mówiąc: Jakim znakiem dowiedziesz, że możesz to czynić? W odpowiedzi Jezus rzekł im: Zbóżcie tę świątynię, a ja wzniosę ją w trzy dni. Powiedzieli więc Żydzi: Tę świątynię budowano czterdzieści sześć lat, a ty wzniesiesz ją w trzy dni? Ale on mówił o świątyni swojego ciała. Gdy więc został wzbudzony z martwych, jego uczniowie przypomnieli sobie, że im to mówił, i uwierzyli Pismu i słowu, które wypowiedział Jezus. A gdy był w Jerozolimie w święto Paschy, wielu uwierzyło w Jego imię, widząc cudowne znaki, które czynił. Ale Jezus nie powierzał im samego siebie, dlatego że On znał wszystkich i dlatego, że nie miał potrzeby, aby ktoś zaświadczył mu o człowieku, albowiem sam wiedział, co jest w człowieku.